No, dzień dobry. Wróciłem do domu. Trochę się ogarnąłem, bo zgrzałem się, zmieniłem sobie kurtkę i ten. Zobaczcie. I też przygotowałem taką donicę, no nie? Taką jak ten, taką tymczasową. Mam ich sporo. Z 20 czy coś. Zbieram je, no nie? Dobra, nieważne. I mam tą. I ona jest, bo są, mam różne, no nie? Mam tych donic taką, to jest taką. I mam też taką mniejszą średnicę trochę, no nie? Mam kilka średnic. To ta jest dość szeroka, no nie? Taką wybrałem. Tymczasowo po prostu, no nie? Żeby te trzy drzewka tutaj wsadzić, bo ja nie wiem, kiedy tak naprawdę będę tworzył ten lasek, no nie? Na razie tylko będę kompletował drzewa. Może będę tworzył go w przyszłym roku, no nie? A przez cały ten sezon, co teraz będzie, będę dopiero kompletował. Zobaczymy. A jak nie, to też można zawsze wysadzić z tego, no nie? Z tego. To po prostu... I to są te trzy drzewka. Widać je tu, widzicie je tutaj dobrze? Chcę wam pokazać, żebyście... O, zobaczcie. No i tutaj tak, tutaj trochę keramzytu też wsypałem. Tylko że wiecie, jak z tym keramzytem jest, ja to go wsypuję, jak mam głębsze donice, takie tymczasowe, tak jak to, no nie? A na przykład do płaskich mis bonsai, gdzie używam mieszanki bardzo bogatej takiej, to tak naprawdę nie trzeba nawet mieć tego drenażu, no nie? Bo jak masz taką bogatą mieszankę, to ona w ogóle utrzymuje powietrze, wszystko ten, no nie? A drenaż to daje głównie po to, żeby powietrze miały. Na przykład, chyba że mam głębsze donice, no nie, to wam będę opowiadał. Do sosen, do ten, to najlepiej dać ten keramzyt, ale do takich daję keramzyt, do takich tymczasowych donic głębokich. Trochę, tylko że jak daję w ogóle, jak gdzieś daję, to wam trochę opowiem. W ogóle jak gdzieś daję keramzyt czy tam coś, no nie, to daję taką cienką warstwę tylko. Cienką warstwę. Nie, że sypię nie wiadomo ile keramzytu, po co to sypać? Cienką warstwę, żeby, bo jak na przykład mam ciężką masz ziemię i na przykład nasypiesz keramzytu trochę na dnie, taką cienką warstwę, centymetr, no nie? Centymetr, półtora. To jak na przykład ziemia ci trzyma bardzo wodę, to wtedy korzenie te, które są w keramzycie, to one pomiędzy keramzytem są i mają powietrze. Chodzi o powietrze. Żeby ten, i one wtedy, bo to, że keramzyt wciąga wodę, to jest jedna sprawa, ale pomiędzy keramzytem, jak mam taką strukturę kuleczkową, są przestrzenie. I w tych przestrzeniach korzenie się schowają i nawet jak ma zalaną ma ziemię, czy wodę, ten, to on pomiędzy nimi jest powietrze. Chodzi o powietrze. Mnie głównie chodzi o powietrze z tym, z drenażem, no nie? No ale to każdy tam po swojemu. Ale mówię, jak jest dobra ziemia, ten i masz płaską donicę, to nie musisz dawać drenażu. Bo tutaj masz tyle składników, że to jest wszystko tak, że woda tak przelatuje. No nie? I zobaczcie, to są te drzewka, te trzy buki, no nie? O, proszę. Widać je? Ten to całkowicie wyleciał, taki jest. Korzenie są ten. I tutaj trochę obciąłem i tak. Ja go tutaj trochę obetnę.
Na razie tak. Odtąd on będzie. O. Tutaj też. Tutaj mu obetnę i już go trochę tutaj obniżę. Dotąd. Dotąd go obniżę. Do tego pierwszego korzenia, no nie? I tutaj tak. O. I tutaj też go jeszcze. Pyk. Takie coś na razie. Już wstępnie on będzie ten. Już będzie miał płaski system korzeniowy, no nie? Z czasem, jak tutaj ten. Zobaczcie, to już jest tak przygotowany do posadzenia. Jeden. Ten też wyleciał. Ten też, no to tego też tak, z młodymi drzewkami tako. Tutaj też ma, o, ten korzeń trzeba go obciąć, ten wysoko i odtąd go weźmiemy, no nie? Gdzieś. No bo tutaj nie ma korzeni, no to ten. I tutaj ma korzenie, tutaj ma korzenie i tutaj zobaczcie, o. Tyle go obetnę i tutaj jest pierwsze. Także odtąd i tyle. Bo po prostu na razie tak, bo to są młode drzewka i one muszą się zakorzenić, no nie? Trzeba im dać, zostawić im. To i tak jest tyle, to co to jest? To kurczę, naprawdę jest płasko, jak na początek. Także to. A ten, to zauważcie, on ma tak całą bryłę korzeniową. To jemu, to nawet nie będę mu go ten, tylko trochę go, widać to dobrze? Trochę mu, o, zmniejszę mu tu, żeby go obniżyć, no nie? Żeby zobaczyć, gdzie ma korzenie pierwsze. O. O. I tutaj ma pierwsze korzenie. To tam jeszcze obetnę. O. I tutaj ma pierwszy korzeń. No i dobra. I tutaj ma, o. Widać to? O, ten kawałek mu obetnę i tyle. I zostawię go razem z tą ziemią. Jak mu nie obleciała, to ten, bo tamte to wyleciało im. No nie? O, a temu zostawię. I trochę go bardziej obiorę. I takie coś. I ten nie będzie taki. Ma korzenie, ma sporo korzeni tutaj. Także super. I te też mają korzenie, te włosowate takie. Zobaczcie ile. No i dobra. No to tak. O, takie kawałki obciąłem. Malutkie. Grube. Tutaj jeden, dwa korzenie. Tutaj taki kawałek. To wam pokażę później, no nie? O. Tyle obciąłem dna z tych buków, no nie? O, końcówki. Korzeni. I tak, trochę tej ziemi, trochę tego piasku takiego tej ziemi mogę trochę wrzucić. O, i tu jest ten dąb jeszcze, zobaczcie, co kiełkował tam. Widzicie? Jego weźmiemy, wykorzystamy go, to jest super korzenie. Ja go zasadzę.
Tylko chcę tej ziemi bez korzeni taką. O i trochę tak posypię, no nie? Tutaj, tej, zobaczcie, tak porobię. Żeby te grzyby, te takie fungus, bo niektóre drzewa, dużo drzew żyje w symbiozie z grzybami, no nie? Dlatego na przykład daję im tą starą ziemię trochę, bo ten grzyb w tej ziemi już jest, no nie? To taka mikoryza to się nazywa, no nie? A iglaki to wszystkie mają to. Iglaki wszystkie. Dlatego się im starej ziemi całkowicie nigdy nie wyciąga, bo jest ten grzyb. O tak, zobaczcie, posypałem tutaj tej starej ziemi. I teraz, żeby to było dobrze widzieć, to przekręcę tak wam. O. I tak to zrobię, o. To drzewko tutaj. Tak, na razie to nie będę ich za bardzo układał, tylko o. Po prostu to tak. Zasypię. Jednak to wezmę tak, żeby było to. O. Przysypię to tak, o. I ten też, o. Ma korzenie ładnie na brzegi. O. O i tak. I tak wstępnie zasypię to. No i będziemy w sezonie, będę pobierał następne buki, no nie? A ta ziemia, to wiecie co? To jest, ona jest, ta ziemia to jest ta taka ziemia, jak ktoś nie wie, to ja tą ziemię tłumaczyłem, ale opowiem. To w tym wcześniejszym filmiku, co czeremchę pobierałem, no nie? Pierwszą w Yamadori w 2023. To jak ktoś nie, to może sobie włączyć ten filmik, to tam jest. Ale ja w skrócie opowiem, to jest ziemia z perlitem i trochę kory tej drobnej i trochę zeolitu. Żeby były cztery składniki, no nie? I dla buków, to została mi ta ziemia, no nie? To dla buków dosypałem jeszcze dwie garście kory. Dwie garście kory dosypałem do buków, żeby bukom dać, no nie? O. No i tak to zrobię. Zobaczcie. Tak, tak. O. Troszkę go ugniotę. I no nie, ja to wam pokażę. Ja to mam takie narzędzie, bo czasami mają niektórzy tą pałeczkę taką. Ja używam takiego czegoś. Jak, o, żeby na przykład jak do bonsai, no nie? Żeby sobie podziubać, żeby ta ziemia dobrze się tam ten. Tylko że tu nie, ale tam w skrócie wam powiem. Takiego śledzia ja używam. Śledź to jest od namiotu, no nie? On jest super. Lepszy niż ta pałeczka, przynajmniej dla mnie, no nie? Tak w skrócie. No i zobaczcie, no i tak to jest. Tą ziemię wezmę. O.
O. Widzicie? I to jest ten lasek bukowy. Zaczyna się robić, dopiero 3. A lasek jak będę robił, to chcę zrobić z kilkunastu drzew. Także dwa mam, tamte małe, to osobno mam posadzone w dwóch doniczkach, to będzie już mam 5. Zbieram, po prostu zbieram. No nie wiem, ile to zbieram. Może w tym roku, albo może w przyszłym roku nazbieram drzew i wtedy zrobimy lasek z buków. No na razie pozyskuję takie malutkie. Tak jak widzieliście, bo nie mogę iść do lasu i nazbierać, ale po co? Ja pozyskuję, wolę powoli to, ale żeby pozyskiwać z takich miejsc, gdzie im się źle rośnie. Bo z tym, co im się dobrze rośnie, to niech sobie rosną w naturze. No i patrzcie, tak to na razie, tymczasowo, no nie? Ja to podleję i oczywiście to do piwnicy schowam, no nie? Tylko że dopiero jak przymrozki mają przyjść, na noc to schowam do ganku, no nie? Póki ten. A jak przymrozki będą, to do piwnicy. I zobaczcie, tak to wyglądało. I 3 młode buki. To wam chciałem pokazać, pozyskane. O, zobaczcie. I one są dobre, bo są długie, a do lasku są długie i proste ten, tu się je przytnie. I są różne. Tamten jest mniejszy, ten jest większy, tamten ma większe i super są. No i na razie będę zbierał, zobaczymy, no. Może jak będzie jakiś pokrzywiony bardzo, to się go weźmie na osobne drzewko, jako pojedynczy, no nie, egzemplarz. Bo do lasków to raczej się prosto ten. To proszę, buki. No i tutaj tyle obciąłem tylko korzonków końcówki ich. I tutaj jeszcze to zasadzę. Tego dęba, to już wam później pokażę wam. To wsadzę to do doniczki. Dąb taki, tam znalazł się razem z tą ziemią, z bukiem, no nie, niechcący ten. Było, zaczął kiełkować, zobaczcie. Już się ciepło zaczęło robić i do tego dęba zasadzę sobie. Będę miał dęba, no. Udało się żołędzia znaleźć z korzonkiem. Także dziękuję. I jeszcze jeden filmik terenowy w styczniu się udało zrobić. Jak pozyskuję, bo chciałem wam pokazać, no bo teraz będziecie wiedzieć, jak później, jak na przykład następne w przyszłym roku, czy ten, jak będziemy tworzyć lasek, będę tworzył, to będziecie wiedzieć, skąd te drzewa mam, no nie? I będziecie razem ze mną ten postęp, będziecie po prostu na bieżąco, no nie? Dlatego niektóre tam pokazuję wam, no. Także dziękuję wam wszystkim, pozdrawiam was, Tomcio, bądźcie błogosławione i błogosławieni. Dziękuję bardzo za towarzyszenie mi. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.